To jest żarówka Osram i zaraz włączę nagrywanie w 960 klatek na sekundę. Stoper jest. Cyk. To jest żarówka LED firmy Actis. To jest żarówka no-name'owa, czasami zwana EcoEnergy EE-02-141. Nie mruga nawet. Kosztuje z 20 zł, 1300 lumenów. W zwolnionym tempie. To jest żarówka SpectrumLed E27. Miga. I teraz w 960 klatek.